Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi, niech będzie pochwalony Bóg Ojciec Jezus Chrystus i Duch Święty. Jeśli jesteśmy połączeni z Panem Bogiem, każda podróż i zadanie będą lżejsze, ponieważ On idzie z nami, chroni nas i towarzyszy nam. Wdzięczność i pokora serca. Są darami od Boga. Powinniśmy zawsze dziękować Bogu za wszystko, co dzieje się w naszym życiu. Dlatego dzisiaj podziękujmy Panu Bogu za wszystko, czym nas obdarzył, i prośmy o Jego błogosławieństwo i ochronę na cały dzisiejszy dzień. Módlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, mój Boże, za kolejny dzień życia, za to, że pozwalasz mi zobaczyć słońce, które przypomina nam, że Ty oddzieliłeś światło z ciemności. Dziękuję Ci bardzo za to, że pozwalasz mi codziennie obudzić się i zobaczyć, jak dajesz mi nową szansę. Aby mnie błogosławić i kochać. Dziękuję Ci, że pozwoliłeś mi odpocząć i przygotować się do kolejnego dnia, że pozwoliłeś mi obudzić się i zobaczyć, że Ty tu byłeś i czuwałeś nad moim snem przez całą noc, podczas gdy ja odpoczywałam. Ufam Tobie że jesteś moim Ojcem i Bogiem, moim Żywicielem i Wspomożycielem wszystkiego, co mam i co jest mi potrzebne do życia. Dziękuję Ci, mój Boże, za wszystko, co mi dałeś, za dom, w którym mogę mieszkać i spotykać się z Tobą każdego dnia, gdzie Ty ze swoją świętą obecnością Błogosławisz mnie rano i wieczorem. Dziękuję za wszystkie dobrodziejstwa, którymi mnie obdarzyłeś, Panie, a które, choć nie są wieczne ani najważniejsze na płaszczyźnie duchowej, są one potrzebne do życia. Nigdy mnie nie zawiodłeś, o Panie. Ty jesteś królem, który przez całą wieczność podtrzymuje swój lud. We wszystkich ich potrzebach i za to Cię wysławiam. Panie, błogosław mojemu codziennemu życiu i życiu każdej osoby, którą kocham. Niech moja siła i wiara będą jak płynąca rzeka, jak zaszczytne źródło, które zawsze będzie poruszone przez Ciebie i dla Ciebie, tylko dla Ciebie. Proszę Cię, Panie, abyś działał we mnie, abym coraz bardziej upodobniała się do Ciebie z każdym dniem, coraz bardziej, aby każdy mój czyn przynosił świadectwo Twojej woli. Pozwól mi być narzędziem w Twojej ręce, niech każdy mój krok będzie prowadzony przez Ciebie, i niech każde wypowiedziane przeze mnie słowo, Pochodzi z Twoich ust. Boże mój, niech się spełnia tylko Twoja święta wola. W tym dniu, abym umiała rozpoznać, co mogę zmienić, i daj mi siłę, by zaakceptować to, czego nie mogę. Oddal ode mnie pokusy, zło, ból i rozpacz, ale jeśli muszę iść tą drogą. Podtrzymaj mnie i dodaj siły, zachęty i nadzieję, że uda mi się dotrwać do końca. Zachowaj pokój we mnie i w mojej rodzinie. Niech mój dom będzie świątynią i mieszkaniem Twojego Ducha Świętego. Dziś kieruj moim życiem i błogosław każdemu, kto podejmuje Twoje święte imię. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.